Siemano wszystkim, dzisiaj mamy taki dzień na stawie w Ely, na moim rejonie. Będziemy jechali z... mamy nash gazebo. Będzie takie dogłębniejsze review z tym, także zaczynajmy. Tak jak Justin powiedział, nie są aż tak dobre jak przy Titanie, ale dają radę. Wszystkie połączenia są na takie szybkie klipsy. Tutaj wciskamy się, składa, rozkładamy to po prostu do momentu, aż klip wejdzie. Mamy przednie drzwi, bardzo szerokie, bardzo łatwo można sobie wejść, praktycznie delikatnie się schylić. Jesteśmy w środku. Posiadamy takie na lampeczkę, bo na Mozi albo na zwykłą. W środku są dodatkowe kieszenie, jak widzicie tutaj. W każdym rogu są kieszenie. Dwa okna z tyłu, każda z taką moskitierą. Jedno mam zamknięte. Przednie drzwi mają dodatkowe wodoszczelną nakładkę, no nie? Tutaj mamy kolejne drzwi. Z dwóch stron można postawić biwi i się wpiąć w to praktycznie. Jak widać. Ładny nash tutaj mamy. Bardzo solidna konstrukcja, jestem naprawdę zdziwiony, jak to fajnie zrobili. Są dodatkowe linki naciągające. Tak jak teraz są naciągnięte przy wietrze, to w ogóle nie ma znaczenia. Wszystko jest bardzo solidnie, fajnie zrobione. Widać. Można sobie obejść. Naprawdę fajna, fajne duże gazebo.